Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu i będzie to vlog pielęgnacyjny. Co jakiś czas prosicie mnie o takie filmy, wiem, że takie filmy Wam się podobają i co jakiś czas pokazuję Wam taką rutynę. Jeśli śledzicie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że byłam kilka tygodni temu na Sea Bloggers, gdzie odkryłam nową markę kosmetyków, o której wcześniej naprawdę nie wiedziałam. I ta marka nazywa się Sunew Med. Dostaliśmy wtedy maseczkę do przetestowania, którą użyłam przed wielkim wyjściem i rano po nieprzespanej nocy. Po zobaczeniu, jak zadziałała ta maseczka, podeszłam do stoiska i zapytałam się, czy byłaby możliwość, żebym przetestowała trochę więcej ich kosmetyków. Tak się też stało, dali mi tam dwie, trzy rzeczy do przetestowania, bo nie mogłam ich przewieźć samolotem. Później napisałam po powrocie do domu do nich maila, czy y, mogłabym przetestować coś jeszcze i tak właśnie się to wszystko zaczęło. Dostałam paczuszkę tych kosmetyków, także ich nie kupiłam, dostałam od nich tą paczkę i zaczęłam testy. I stwierdziłam, że naprawdę chciałabym Wam o niej opowiedzieć, bo jest to ciekawa firma, jeśli jeszcze ich nie znacie, i pokażę Wam, jak właśnie krok po kroku można sobie zbudować pielęgnację tymi kosmetykami, albo nie tymi, ale innymi, ale właśnie tak wygląda moja wieczorna pielęgnacja. Zaczynamy. Zacznijmy od tego, że zwiążę sobie włosy. Zazwyczaj wieczorną pielęgnację zaczynam od kąpieli. I tak też było tym razem, bo we Włoszech wciąż są ogromne upały, dlatego zimny prysznic to jest u mnie podstawa. Jakiś taki koczek, nieważne jak się będzie prezentował, możemy sobie tutaj spiąć jakąś spinką włosy albo użyć sobie jakiejś opaski. I jesteśmy gotowi na pielęgnację. Pielęgnację zacznę od żelu rozpuszczającego naskórek z witaminą C. Jest to bardzo interesujący produkt, bo w zaledwie jedną minutę może wygładzić Waszą skórę i nadać jej naprawdę promienny wygląd. W składzie mamy stabilną witaminę C, olejek Petit Grain, hydrolizat skrobi kukurydzianej i oliwę z oliwek. Żel nakładamy na suchą skórę i producent mówi, żeby nałożyć taką większą ilość tego produktu. <laughs> Nie zdziwcie się, jak użyjecie go po raz pierwszy, bo y, produkt ma taką żelową konsystencję, ale jak tylko zetknie się ze skórą, zaraz Wam to pokażę na zbliżeniu, to pojawiają się, on się roluje. On się roluje, tak naprawdę nie roluje się on, tylko nasza skóra, a jeszcze dokładniej nasz martwy naskórek. Ja używam go y, trzeci raz. Nie polecam używać go częściej niż raz na dwa tygodnie, w szczególności w okresie letnim. Ja też bardzo często używam właśnie peelingów enzymatycznych albo kwasów, ale tego akurat nie używam w okresie letnim, kwasów, ani retinolu, więc jeśli chcecie właśnie mieć taki efekt wygładzenia na skórze, Rozjaśnienia Waszych jakichś przebarwień, pozbycia się jakichś zaskórników, to to jest świetny produkt. Masujemy go przez około minutę. Zobaczcie, jak on się roluje. Tutaj widzicie. On się ym, wchłania. Ten produkt się wchłania i yy, po jakichś kilku sekundach czujemy, że on się zaczyna rolować. Takie peelingi są o tyle lepsze od na przykład takiego mechanicznego peelingu, bo jeśli macie skórę naczynkową, zobaczcie, ile mi tutaj tego zeszło. Jeśli macie skórę naczynkową, jeśli macie skórę wrażliwą, pełną jakichś wyprysków, no to takiego peelingu mechanicznego nie możecie stosować. Odradzam Wam, bo jeśli y, zastosujecie taki produkt, to możecie sobie zaszkodzić. I tutaj ten efekt mamy natychmiastowy. Zobaczcie, to jest wszystko martwy naskórek. Zobaczcie. I oczywiście spłukujemy. Jeszcze takiego produktu wcześniej nie miałam. Spłukujemy. Możemy przejść już tutaj jako kolejny krok do pielęgnacji, ale jeśli nie jesteśmy pewni, że dobrze oczyściliśmy naszą skórę, to możemy użyć pianki. Jeśli nie używamy na przykład peelingu, no to możemy użyć tylko pianki jako pierwszy krok naszej wieczornej pielęgnacji. Tutaj w składzie mamy witaminę C, ale mamy też olejek z gorzkiej pomarańczy neroli, który ma takie działanie przeciwzapalne, antybakteryjne, takie kojące, więc świetnie się sprawdzi na podrażnionej skórze właśnie po jakichś zabiegach. Pianka ma naprawdę przepiękny zapach, bardzo przyjemny, taki delikatny i w kontakcie ze skórą zmienia trochę jakby swoją konsystencję, robi się taka bardzo jak emulsja. Jest to bardzo, bardzo przyjemne. I spłukujemy. Wieczorne oczyszczenie jest bardzo, bardzo ważne ze względu na to, że nawet jeśli się nie malujemy, ale używamy filtrów, co jest obowiązkowe w okresie wakacyjnym, to musimy dobrze je zmyć, a filtry nie są łatwe do usunięcia. Pamiętajcie, że przed nałożeniem jakichkolwiek kremów musicie tą skórę bardzo dobrze oczyścić, bo jeśli tego nie zrobicie, to niestety skóra nie przyjmie składników aktywnych, które są właśnie w kremach. Oprócz tego, że skóra jest fajnie oczyszczona, widzę, że y, to już zauważyłam po pierwszym użyciu, ten peeling, ten żel, pory są po nim ściągnięte i skóra bardzo fajnie wygładzona. Ale nie przesuszona, to jest taki, takie inne uczucie. Po oczyszczeniu twarzy zawsze nakładam sobie jakiś tonik albo hydrolat. Bardzo lubię ten Sensumare Algotonik.
Od razu czujemy takie łagodne ukojenie i później nałożymy sobie serum i tym razem jest to aktywator do twarzy i pod oczy. To też jest świetny i bardzo ciekawy kosmetyk, który jest bogaty w składniki aktywne, takie jak filtrowany śluz ślimaka, ekstrakt z wąkroty azjatyckiej, korzeń rdestu japońskiego, ekstrakt z liści zielonej herbaty, korzeń lukrecji gładkiej, wyciąg z piwoni, argininę, wyciąg z liści rozmarynu. No tych składników mamy naprawdę sporo. Bardzo fajny aplikator, taka pipetka. Kosmetyk ma gęstą konsystencję, ale ona bardzo szybko się wchłania. To taki ogromny zastrzyk witamin przed spaniem. Nakładamy go na twarz, na dekolt, sporą ilość. Paluszkami sobie go wmasujemy. On się wchłania natychmiast. On ma taką między wodnistą a oleistą konsystencją. Ona jest gęsta, ale zarazem, kiedy ją nakładamy na skórę, staje się taka bardzo lekka. Możemy sobie tutaj też wklepać, pobudzić krążenie. Po nałożeniu serum jakiegokolwiek musimy zawsze zamknąć pielęgnację jakimś kremem. I dzisiaj będzie to krem z witaminą C. I ten krem możemy stosować zarówno wieczorem, jak i rano. Mamy tutaj stabilną witaminę C, ale nie tylko. Krem ma fajny aplikator i lubię go za to, że ma fajny zapach, taki prawie niewyczuwalny, i to, że ma taką lekką konsystencję, którą uwielbiam w okresie letnim, bo nie wyobrażam sobie używać kremu ciężkiego w okresie właśnie letnim, kiedy jest tak bardzo gorąco, a te kosmetyki się szybko wchłaniają, co bardzo lubię. I tutaj też mamy bardzo fajne składniki aktywne, jak witamina C, olej makadamia, olej jojoba, olej awokado, wyciąg z otrębu pszenicy, wyciąg z kwiatów nagietka lekarskiego i mamy też kwas alfa-linolenowy. Pamiętamy o rączkach. I ja tutaj robię coś jeszcze. Mówiłam Wam o tym kilka y, tygodni temu. Wyciągnęłam go sobie z lodówki. Staram się rano i wieczorem używać rollera. To mm, powoduje, że właśnie to wchłanianie się kosmetyków jest lepsze, szybsze, bardziej skuteczne, efektowniejsze i przyjemniejsze, bo jak trzymamy to w lodówce, to to no, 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 chłodzi nam fajnie skórę. Rano y, już nie mogę bez tego żyć, bo rano budzę się przy tych upałach z takimi trochę opuchniętymi oczami i właśnie taki zimny roller fajnie na to działa.
Pomasowaliśmy się i możemy nałożyć sobie płatki pod oczy. Te płatki też bardzo Wam serdecznie polecam. Ja ogólnie bardzo lubię płatki pod oczy, nawet kiedy pracuję przy komputerze sobie czasem nakładam, przed jakimś wielkim wyjściem nakładam najpierw makijaż na oczy, pod spodem mam płatki, kiedy je ściągam, to one e, za ten czas fajnie pracują, świetnie nawilżają tą strefę wokół oczu. No i właśnie te są takie fajne na noc, one nam dają taki ogromny zastrzyk energii. I powiem Wam, <laughs> że mój mąż kiedyś śmiał się ze mnie, kiedy nakładałam jakiekolwiek maseczki na twarz, a teraz sam o to prosi i też kilka razy tą maseczkę pod oczy nałożył i oglądaliśmy sobie film właśnie w takich płatkach pod oczami. Teraz e, fajne jest to, że już mężczyźni się tak nie wstydzą pielęgnacji. E, to już nie jest taka tylko strefa dla nas kobiet. Dobrze, żeby mężczyźni też o siebie zadbali, bo e, no, to procentuje z czasem, więc takie płatki u nas, e, moja córka też na nie poluje, ale tych akurat jej nie daję. Mam takie troszeczkę delikatniejsze i tamte co jakiś czas pozwalam sobie jej nałożyć. W płatkach mamy takie cenne składniki jak śluz ślimaka, ekstrakt z wąkroty azjatyckiej i ekstrakt z pereł.
Płatki namoczone są w dużej ilości płynu. Świetnie się tutaj dopasowywują. Płatki w pierwszym momencie mają bardzo dużo płynu, więc y, trzeba to zrobić ostrożnie. Y, chwilę na przykład się położyć, albo tak jak ja teraz, widzicie, one już nie zjeżdżają, ale y, są takie bardziej śliskie, więc musimy chwileczkę poczekać i później naprawdę możemy robić w nich wszystko. Ja je pozostawię teraz na czas oglądania filmu. Mój mąż na pewno też sobie założy, jak mnie zobaczy, to powie, dobra, nałóż mi też. To tyle, kochani. Ja y, zakończyłam w ten sposób moją pielęgnację. Namawiam Was zawsze do takiej kilkustopniowej pielęgnacji. Wiem, że na to potrzeba troszeczkę czasu. Wiem, że nie każdy tego czasu tyle ma wieczorem albo mu się po prostu nie chce, ale y, jeśli już to wejdzie Wam w wprawę, jeśli znajdziecie linię kosmetyków, która będzie przyjemna w stosowaniu, to nie będzie to dla Was już takie uciążliwe. Będzie to dla Was przyjemnością i skóra Wam się właśnie wtedy odwdzięczy tym, że będzie pełna blasku, będzie promienna, yy, przebarwienia nie znikną, tego Wam nie mogę obiecać od razu. Ja walczę z nimi od lat. Jestem w stanie je kontrolować, bo było wiele, wiele gorzej. One teraz już tak nie wychodzą co wakacje. Wakacje we Włoszech są bardzo upalne. Nawet kiedy człowiek się nie chce opalać, to się jednak opala. Ochrona pięćdziesiąt cały rok i właśnie składniki aktywne jak witamina C, jak odpowiednie złuszczanie naskórka. Dzięki temu właśnie te składniki aktywne lepiej są w stanie przejść w ten właściwy naskórek, są w stanie dostać się do tych komórek właściwych, gdzie muszą właśnie zadziałać. Także raz na jakiś czas musicie sobie zadedykować kilka minut dla Was i na pewno Wasza skóra będzie wyglądała o wiele, wiele lepiej. Ja się teraz z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.